Więc mówię, wiecie, no odmawiam dlatego, bo cała branża tak naprawdę jest do zaorania. Bo wszystko, co jest zbudowane na fałszywych deklaracjach, wszystko, co jest zbudowane na nieprawdziwych informacjach, e, nie powinno mieć w ogóle miejsca. Nie? Współczesny marketing w tej branży nie powinien mieć miejsca. Wcale cały marketing w branży spożywczej, e, czy, czy tego, co dajemy ludziom do jedzenia, nie powinien być w ten sposób sztuczny, napędzany i nie powinny nam być sygnalizowane rzeczy, które nie są prawdziwe. Nie? To, to wszystko są takie slogany. Więc my słyszymy na zakwasie i mówimy, o super, na zakwasie. I jemy, czuć, że jest zakwas. Ale ten zakwas był dodany nie po to, żeby sfermentować te mąki, tylko po to, żeby symulować, bo, bo ten zakwas w workach, który piekarnie dostają, on jest nieaktywny. Tego się nie da sfermentować. To tam jest zazwyczaj jakieś spreparowane czy jęczmień, czy, czy żyto, czy pszenica po to, żeby był smak, żeby nas oszukać, że to jest tak na zakwasie, no przecież czujesz, że jest kwaśne.